Akacjowa trzydzieści osiem to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na T V P jeden. Serial ukazuje codzienne życie mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, pełne emocji, tajemnic i zaskakujących sytuacji. Jakie wydarzenia przyniesie siedemset dwudziesty siódmy odcinek, który zostanie wyemitowany w czwartek, szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset dwadzieścia siedem, streszczenie szczegółowe. Elwira postanawia nie uciekać przed ojcem. Chce pozostać blisko Simona. Rosina wyjawia Libertowi, że jest z nim w ciąży. Do Cassidy przybywa kuzyn, pasterz Jacinto. Adela zapewnia Simona, że nic już ich nie rozłączy. Na prośbę Samuela Blanca wydobywa z kryjówki zeszyt jego ojca. Ma go strzec przed Ursulą. Akacjowa trzydzieści osiem. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej trzydziestej ósmej. Akacjowa trzydzieści osiem obsada. W serialu Akacjowa trzydzieści osiem występują między innymi.